Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie jabłkowy syrop zimowy. Będzie to przepis z wykorzystaniem przystawki do sokownika parowego, którego recenzję mogliście widzieć na naszym kanale. Jeżeli jesteście ciekawi, jak taki syrop wyjdzie, jak on będzie smakował i jak go w ogóle zrobić oraz jak sprawdza się ta przystawka w praktyce, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania naszego przepisu będziemy potrzebowali 2 kg czerwonych jabłek, 50 g soku z cytryny, 300 g cukru, jedna laska cynamonu oraz 3 goździki całe. Czas przyrządzania 10 minut, łączny czas godzina 40 minut. Przepis oceniony jako łatwy, pochodzi z platformy Monsieur Cuisine i wyjdzie nam z tego dwie butelki po 400 ml. Rozpoczynamy gotowanie. Pierwsza wskazówka. Przepis wymaga nakładki do sokownika parowego. My już ją mamy przygotowaną, także lecimy dalej z przepisem. Do pojemnika wlewamy 2 litry wody o temperaturze pokojowej. Na pojemniku miksującym montujemy nasz głęboki wkład do gotowania na parze. Zapinam go. Następnie do zbiornika sokownika przymocowuję wężyk. Tutaj mamy ten zbiornik sokownika, wężyk, także ja sobie teraz go tutaj wpinam. Musimy mocno go nakręcić, żeby nam w trakcie parowania nic nie wypadło. Jest w porządku. Wężyk zamontowany, sokownik montuję jako kolejny poziom. Następnie nakładam płytką nakładkę do gotowania na parze oraz to nasze podwyższenie. Kolejny krok. Obok urządzenia ustawiam naczynie co najmniej 1,5 litra. Mój dzbanek ma litr, w razie czego ja będę tutaj na bieżąco monitorowała, podstawię inne naczynia. Teraz 2 kg jabłek myjemy ze skórką, kroimy je na mniejsze kawałki i wkładamy do naszego wkładu do gotowania na parze. Ja, jak widzicie, albo nie widzicie, zaraz Wam pokażę, mam wszystkie jabłka wydrążony środek, więc zostało mi tylko pokrojenie ich na ćwiartki. Chwilę mi zajmie to krojenie jabłek. Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz do zaobserwowania nas na Instagramie. Na bieżąco układam sobie moje pokrojone jabłka w naszej przystawce. Moje 2 kg jabłek już jest pokrojone. Mam nadzieję, że to mi się teraz wszystko zamknie, bo tych jabłek jest naprawdę dużo. Biorę pokrywkę i są zamknięte. Zobaczmy kolejny krok. Teraz gotujemy wszystko na parze, 120 stopni, czas 60 minut i na dole w misie będą obroty prawej 1. Uruchamiamy. Tak najpierw rozgrzewamy, czekamy na rozgrzenie, następnie to się gotuje i wracamy za chwilę.
Mała aktualizacja w międzyczasie. Po 40 minutach mamy już 3/4, może nawet więcej, 4/5 takiego litrowego dzbanka. Także miało wyjść dwa razy chyba po 400, a już mamy z 800 na pewno. No zobaczymy, dość jeszcze sprawnie to leci. Jak widzicie, a może i nie widzicie, jabłka jeszcze wyglądają na dość soczyste, także jeszcze sporo będziemy zaraz przekładali, dokładali raczej do naszej wieży kolejny dzbanuszek.
Gotowanie na parze zakończone. W zasadzie od aktualizacji, którą Damian Wam pokazywał w międzyczasie, niewiele się zmieniło, owszem, tego soku trochę dokapało, ale nie za dużo. Zobaczmy teraz, co mamy dalej. Zdejmujemy zestaw na parze z sokownikiem, opróżniamy pojemnik miksujący. Także ja teraz postaram się jakoś ostrożnie to zrobić. Zdjęłam zestaw do gotowania na parze, cały ten nasz górny mechanizm i jak widzicie albo nie widzicie, zostało nam pół litra płynu w środku. Także teraz to wylewam. Z soku, który tutaj mam, 780 gramów, wlewam do pojemnika miksującego. Czyli w zasadzie zostało nam niewiele, tyle co trzeba mamy już przygotowane w pojemniku. Dodaję 50 gramów soku z cytryny. Następnie 170 gramów zimnej wody. Dolewam sobie wodę. Dobra, woda na styk. Następnie cukier. I ostatnie składniki, czyli laska cynamonu oraz 3 goździki. Biorę pokrywę, usuwam z niej miarkę i gotujemy wszystko. 110 stopni, 30 minut, obroty prawe 2. Gotowanie zakończone. Syrop przecedzamy przez gęste sitko, gorący wlewamy do wyparzonych butelek. Na początek otwórzmy sobie. Nasz syrop tak się prezentuje. Nie wiem za bardzo, co tutaj mamy przecedzać, bo jednak nasza laska cynamonu jest cała, goździki pływają, więc ja sobie je po prostu wyłapię i będziemy przecedzać, przelewać do butelek. Mam przygotowane dwie butelki, co prawda półlitrowe, ale nie będziemy nalewać do pełna. Także złapię te nasze pływające przyprawy i będziemy przelewać. I syrop przelewam do butelek. Ten syrop jest taki klarowny, więc nie wiem, dlaczego nam kazali przelewać przez sitko. Bardziej chyba chodzi o to, żeby właśnie te nasze przyprawy złapać. Tą naleję sobie do pełna, a druga już nie będzie całkowicie pełna. Przekładam i przelewam.
Słuchajcie, wyszły nam dwie butelki półlitrowe. Także cóż nam pozostało? Zakręcenie. Odkładam sobie lejek. Zakręcam dwie butelki. Przepis jest skończony. Syrop zakręcony, gotowy, skończony. Tak się prezentuje, no cóż, nic dodać, nic ująć. Jeżeli na przykład chcecie, żeby on gdzieś dłużej stał, to tutaj można sobie jakieś fajne etykietki wygenerować, przykleić. Do czego on się nadaje? Jest informacja, że fajnie się sprawdzi z wodą, ewentualnie gdzieś do jakichś likierów, czegoś takiego. My zaraz sobie też spróbujemy po prostu troszkę w jakimś tam kieliszku, resztę ewentualnie rozrobimy z wodą, zobaczymy, jak to smakuje, ale o tym za chwilę Damian. Ode mnie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
To co, wydaje mi się, że czas na szybką próbę. Nie wiem, czy ten kieliszek to jest dobra opcja do tak gorącego syropu, żeby nie strzelił. No ale cóż, na zdrowie. Powiem Wam tak. <clears throat> Syrop turbo słodki, ale smakowo. Nazwa tego syropu jest trafiona, zimowy syrop jabłkowy, ponieważ jest czuć, że on będzie turbo rozgrzewający. Wydaje mi się, że ta laska wanilii, laska cynamonu dość mocno się wybija z tego całego smaku. Gdzieś tam z tyłu dopiero jest jabłko. Ogólnie goździki znikły, nie ma tutaj nic ich nie czuć. Być może jest ich po prostu za mało. Ale powiem tak, syrop w takiej wersji jak teraz ja spróbowałem, raczej do picia się nie nadaje. Bardziej bym obstawiał go tak jak były we wskazówkach do rozcieńczenia z wodą. Być może jako dodatek do herbaty. Wydaje mi się, że ciekawą opcją byłoby zrobienie herbaty i zamiast łyżeczki cukru, czy tam ile używacie, wlać sobie na przykład taki kieliszek tego syropu. Myślę, że herbata byłaby perfekcyjna, bardzo dobrze by oddawała taki smak herbaty zimowej. Ogólnie przepis prosty, jest to nasz pierwszy przepis, który robiliśmy z wykorzystaniem tej przystawki do soku, przystawka do sokownika parowego. I powiem Wam tak, jeżeli jesteście ciekawi, jak ona się sprawdza, no to macie już tutaj odpowiedź. Sprawdziła się. Z tych 2 kg jabłek wyszło nam cała ta menzurka soku, takiego żywego z owoców, czyli prawie litr. Przystawka działa jak najbardziej. Jeżeli chcecie szczegółową recenzję, co tam się składa, jak to wygląda, jak to przychodzi zapakowane, to odsyłam Was do filmu na naszym kanale, który był. Znajdziecie go. I tyle. Dajcie znać, czy macie już w ogóle tą przystawkę, czy kupujecie, czy planujecie kupić, co o niej sądzicie i czy w ogóle będziecie robić sobie ten przepis. Z naszej strony wszystko. Widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!